Proszę bardzo.
Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo, no, domniemanie chcieliście wpisać do konstytucji. Ręka w górę, kto kończył studia prawnicze. Ja bym sobie zapisał nazwiska, bo to, to, to warto wiedzieć, kto te studia powinien dyplom oddać. E, także to po pierwsze. Po drugie, chcieliście stworzyć sobie osobny budżet jeszcze, wy, wyciągnąć część budżetu poza budżet, także później byłoby laguna. To my możemy teraz wszystko w tej zbrojeniówce. Byście się tam dobrze bawili, tak jak bawiliście się na innych budżetach. No oczywiście tutaj absolutnie nie można tego popierać. Pan minister Schreiber właśnie wyszedł. Szkoda troszkę, bo chciałem mu powiedzieć, że, że widzę, że stał się człowiekiem od zadań specjalnych w Prawie i Sprawiedliwości. Złożył pierwszą w historii ustawę w, te, w, tej, w tym parlamencie od siedmiu lat, która zostanie odrzucona, ponieważ Prawo i Sprawiedliwość nie zdobędzie wystarczającej większości. Ja bym nawet panu ministrowi Schreiberowi trochę współczuł, gdyby nie był z PiSu. Ale w tym przypadku niestety jest to jedna z tych ustaw, w której trzeba sobie powiedzieć jasno, że z PiSem nie ma współpracy, tylko jest współudział. A więc to należy po prostu odrzucić. Dziękuję bardzo.